Dobra, super. Witam Was serdecznie. Zaczniemy w takim razie. Nazywam się Monika Stolarczyk i jestem założycielką kursów Konkret, Centrum Edukacji, gdzie specjalizujemy się w nauczaniu języka polskiego, przygotowaniu przede wszystkim do egzaminów matury czy egzaminu ósmoklasisty. A dzisiaj coś dla maturzystów. Opowiem Wam o wskazówkach, o których być może jeszcze nie wiedzieliście, o których nie powiedzieli Wam w szkole, a są kluczowe dla osiągnięcia wysokiego wyniku na maturze z polskiego. Tym samym rozpoczynam serię mini lekcji, które będą się tutaj pojawiać od tego tygodnia, więc jeśli nie chcecie przegapić kolejnych, to oczywiście zostawcie tutaj subskrypcję lub zaobserwujcie Kursy Konkret na innych platformach. Jako że będę dziś mówić o pierwszej części arkusza, możemy zacząć w zasadzie od takiego bardzo popularnego pytania, od czego zacząć rozwiązywanie arkusza, jak w ogóle do niego podejść. I zanim do tego przejdziemy, jeszcze tutaj zaznaczę, że o wszystkim opowiadam Wam dzisiaj na przykładzie arkusza podstawowego w nowej formule. Przede wszystkim możemy zacząć od zdania sobie sprawy z tego, że na rozwiązanie całego arkusza łącznie z wypracowaniem macie aż 240 minut. To są 4 godziny i jest to, uważam, naprawdę wystarczająco, ale tylko w przypadku, jeżeli Wy będziecie sobie rozwiązywanie tych arkuszy ćwiczyć. Zobaczcie, że te 4 godziny skupienia mogą się wydawać przerażające, prawda? Żyjemy w takich czasach, gdzie my skupiamy uwagę zwykle na kilka sekund, tak? Mamy pootwieranych 100 różnych zakładek, ciągle gdzieś między nimi przeskakujemy i to dziś jest normalne. Dlatego co z tym zrobić? Otóż wziąć sprawy w swoje ręce i ćwiczyć rozwiązywanie arkuszy, żeby nie było tak, że w szkole zorganizują Wam jedną maturę próbną czy dwie matury próbne i to będzie wszystko. Trzeba siebie poznać, trzeba zobaczyć samemu, co jest dla Was dobre, czy chcecie rozwiązywać na początku zadania, czy lepiej czujecie się z tym, żeby na początku napisać wypracowanie. Nie ma tak naprawdę uniwersalnej rady. Natomiast jeżeli już miałabym Wam coś polecić, to poleciłabym Wam, żebyście faktycznie rozwiązywali arkusz od samego początku, ze względu na to, że z wypracowaniem można trochę popłynąć, prawda? Jeżeli nie macie jeszcze takiej wprawy, mam nadzieję, że w maju będziecie już ją mieć, ale jeżeli powiedzmy nie piszecie wypracowań jeszcze z lekkością, automatycznie, że piszecie sobie konspekt i według niego krok po kroku piszecie wypracowanie, albo może właśnie lubicie się rozpisać, no to mimo wszystko nie polecam zaczynać od pisania wypracowania.
Na pewno jeżeli chcielibyście sobie jakoś podzielić racjonalnie tę pracę, to myślę, że 2 godziny spokojnie można sobie przeznaczyć na część pierwszą, czyli język polski w użyciu oraz test historyczno-literacki i 2 godziny na wypracowanie, aczkolwiek tak jak mówiłam, bardzo, bardzo polecam się sprawdzać, pracować nad swoim skupieniem, rozwiązywać całe arkusze, nie tylko na próbnych maturach, które zorganizują Wam w szkole. Jeżeli te kilka razy dodatkowo przećwiczycie rozwiązywanie arkusza z polskiego w domu czy na kursie maturalnym, kiedy przez te 4 godziny skupicie się bez żadnych rozpraszaczy, bez pomocy naukowych, to zobaczycie wtedy faktycznie, jak się to u Was rozkłada w czasie, co sprawia Wam największą trudność, nad czym trzeba popracować. Jeśli chodzi o punktację, to za część język polski w użyciu jest tylko 10 punktów. I czasem to zniechęca maturzystów do tego, żeby na tej części się skupić. Ja natomiast uważam, że to jest aż 10 punktów i nie należy się poddawać, najlepiej nie zostawiać pustych miejsc, nie liczyć na to, że na przykład okej, zrobiłem trochę zadań w teście historyczno-literackim, napisałem świetne wypracowanie i to wystarczy mi, żeby zdać. A co jeśli w wypracowaniu pojawi się jakiś taki poważny błąd, błąd kardynalny na przykład, któremu nikogo nie życzę, którego w ogóle nie bylibyśmy świadomi, prawda, jak piszemy. Czasem jest to spowodowane stresem. Wtedy ten język polski w użyciu, który może ktoś właśnie odpuścił ze względu na te tylko 10 punktów, mógłby pomóc tą punktację podwyższyć. Dlatego my przejdziemy przez wszystkie części arkusza. Dziś zaczniemy od języka polskiego w użyciu. Chciałabym powiedzieć Wam, jak podejść do tych zadań w tej części, żeby praca okazała się jak najbardziej efektywna, a nie chaotyczna i męcząca. Kiedyś byśmy nazwali tę część po prostu czytanie ze zrozumieniem, dziś to język polski w użyciu. I często dostaję pytania o to, czy najpierw lepiej przeczytać zadania, czy teksty. I nie ukrywam, teksty w tej części mogą być czasem dosyć trudne, dlatego polecam zacząć od przeczytania poleceń. To już Wam pozwoli na to, żeby zorientować się, o czym są teksty. Później, kiedy już te teksty czytacie, wiecie, na co zwrócić uwagę, naprowadza to Was na tematykę artykułów. Dodatkowo polecam Wam podczas czytania tych dwóch tekstów nieliterackich, aby z każdego akapitu robić sobie krótkie notatki na marginesie, wypisywać sobie chociażby słowa klucze, żeby wiedzieć, co gdzie się znajduje, takie najważniejsze myśli. Dzięki tym notatkom tak naprawdę mamy już przeanalizowany prawie że cały tekst. Można też podczas czytania podkreślać ważne zdania, takie, w których widać opinię autora i koniecznie na maturze, na maturach próbnych Wykonujcie sobie te zadania otwarte, zamknięte w arkuszu w tej części przed napisaniem notatki syntetyzującej, ponieważ w większości one po prostu dotyczą tego, jakie jest zdanie autorów na dany temat, a to się przy pisaniu notatki syntetyzującej niezwykle przydaje. Dodatkowo, kiedy jeszcze macie okazję, kiedy ćwiczycie w domu rozwiązywanie arkuszy, używajcie kolorów czy różnego rodzaju podkreśleń, to naprawdę bardzo pomaga. Na maturze kolorowego długopisu nie możemy używać, ale zawsze można sobie zastosować jakieś różne rodzaje linii. To jest mit, że arkusz trzeba pozostawić nieskazitelnie czysty, jak najbardziej podkreślajcie, zaznaczajcie, jeśli to Wam ułatwi wykonanie zadania. Dodatkowo pamiętajcie, że pamięć bywa zawodna. Przeczytanie tekstu raz, nawet dwa razy może nie wystarczyć, dlatego tak ważne są notatki, które możecie właśnie sobie zrobić na marginesie o każdym akapicie, bo dzięki temu macie możliwość nawigowania po tekście i wtedy niekoniecznie trzeba czytać trzeci czy czwarty raz na dany temat, tylko można szybko wrócić do konkretnego akapitu. To jest czytanie ze zrozumieniem, więc tak naprawdę zadania te głównie sprawdzają Waszą umiejętność odczytywania informacji z tekstu, więc nie domyślajcie się, nie zgadujcie, wszystko odnajdziecie tak naprawdę w tekście. Ale uwaga, to nie oznacza, że w odpowiedziach do zadań mamy przepisywać fragmenty tekstów. Chcę Wam tutaj pokazać jeszcze jedną ciekawą rzecz, na którą niewielu zwraca uwagę. Zobaczcie, to co zaznaczyłam, to jest sam początek arkusza, jeszcze przed pierwszym tekstem. To podpowie nam, o czym pamiętać i jak uniknąć błędów rozwiązując tę część. Pierwsza zasada to, przeczytajmy, odpowiadaj tylko na podstawie tekstów. No i niby oczywiste, jednak tak jak wspomniałam, widząc jakieś bardzo łatwe pytanie, możecie się pokusić o odpowiedź na podstawie własnej wiedzy, nie biorąc pod uwagę tekstu, bo na przykład przeczytaliście tekst już 5 razy, nie chce Wam się do tego wracać, a to niestety błąd. Często takie proste zadania są podchwytliwe. Pamiętajcie, że tutaj głównie jest sprawdzana umiejętność czytania ze zrozumieniem, odszukiwania informacji w tekście. Kolejna wskazówka. Odpowiadaj tylko własnymi słowami, chyba że w zadaniu polecono inaczej. To są błędy, które naprawdę często popełniają maturzyści. Otóż cytują, jednak nie można tego robić. Jeśli polecenie jasno o tym nie wspomina, trzeba pisać swoimi słowami. Nawet jeśli nie wiecie, jak coś ująć, żeby na przykład to nie był cytat, to zamieńcie 2, 3 słowa ze zdania, zmieńcie szyk zdania, sparafrazujcie, bo jeżeli odpowiedź będzie zawierała wyłącznie cytat, to jest oceniana na 0 punktów. I kolejna ważna kwestia, którą tu widzimy, udzielaj tylu odpowiedzi, o ile cię poproszono. Co to znaczy?
Czasem maturzyści bywają nadgorliwi i jeżeli zadanie mówi na przykład podaj dwa przykłady, to piszą 5 przykładów, tak aby egzaminator wybrał to najlepsze i niestety to tak nie działa. Jeśli przynajmniej jedna z odpowiedzi w danym poleceniu będzie błędna, nieważne czy będzie zapisana jako pierwsza w kolejności, czy ostatnia, nie dostaje się za to dane zadanie punktu. Pamiętajcie, aby dokładnie czytać zadania. Tam zawsze jest wskazówka. Jeśli na przykład zadanie brzmi podaj przykłady, a więc występuje liczba mnoga, należy podać przynajmniej dwa przykłady. Niekoniecznie dużo więcej przykładów będzie dobrą opcją, ponieważ nieumyślnie można stracić punkt, jeśli choć jeden przykład będzie nieodpowiedni. Załóżmy, mamy zadanie podaj dwie cechy bohatera i wy wymieniacie 5 cech, z czego jedna jest merytorycznie niepoprawna, no to mimo wszystko, mimo że te 4 pierwsze cechy wymienione były poprawne, za tą jedną złą zadanie by było za 0 punktów. I po maturach z poprzednich lat widać, że był to problem, gdyż kiedy CKE opublikowało rekomendacje egzaminatorów sprawdzających matury z języka polskiego, tam właśnie zawarto wskazówkę od samych sprawdzających, a brzmi ona: zanim zaczniesz rozwiązywać zadania w teście Język polski w użyciu, wyodrębnij informacje kluczowe w każdym z tekstów nieliterackich. W odpowiedziach do zadań nie cytuj tekstu, ponieważ powinieneś, powinnaś odpowiadać własnymi słowami. Więc możemy powiedzieć, że to już mamy jasne. W języku polskim w użyciu odpowiadamy na podstawie tekstów i tylko własnymi słowami, chyba że w zadaniu polecono inaczej. I jakie są te rodzaje zadań? Jakich możecie się spodziewać w tej części? To dosłownie kilka poleceń, zadań otwartych i zamkniętych. I zazwyczaj jest tak, że jedno zadanie dotyczy tekstu pierwszego, kolejne drugiego. Są też zadania, które dotyczą obu tekstów łącznie i na nie trzeba zwrócić szczególną uwagę, szczególnie na te otwarte. I dlaczego? Bywają zadania za 1 czy 2 punkty bardzo rozbudowane. W jednym zadaniu może być kilka poleceń i dopiero kiedy w odpowiedzi uwzględnicie wszystko, co jest podane w poleceniu, otrzymacie ten jeden punkt czy 2 punkty, w tym przypadku, jak widzicie tutaj 2 punkty, ale bywają zadania naprawdę rozbudowane i to za jeden punkt. Więc jest to też taka dodatkowa informacja dla Was. Nie sugerujcie się liczbą punktów, to jest tylko dla egzaminatora. Dla Was najważniejsze jest polecenie. To w nim znajdują się wszystkie wskazówki, co musi się znaleźć w odpowiedzi, ile przykładów, czy z uzasadnieniem, czy bez uzasadnienia. Zobaczcie na przykład jak rozbudowane jest to przykładowe zadanie. Po pierwsze, maturzysta musiał tutaj napisać, na czym polega rola uważności w kontrolowaniu czasu. Po drugie, musiał napisać, czy o takim samym sposobie jest mowa w tekście drugiego autora i jeszcze uzasadnić odpowiedź. I na takie zadania sprawdzające arkusze maturalne też zwrócili uwagę i w rekomendacjach od egzaminatorów dla maturzystów napisano: uważnie czytaj polecenia w części testowej, wyodrębnij w nich poszczególne elementy, a po napisaniu odpowiedzi sprawdź, czy uwzględniłeś wszystkie elementy polecenia. Tak więc rozkładajcie zadania na czynniki pierwsze, podkreślajcie, co musicie zrobić, a po udzieleniu odpowiedzi jeszcze raz sprawdźcie, czy Wasza odpowiedź jest kompletna. Jeżeli tylko będziecie dużo ćwiczyć, rozwiązywać zadania, to wejdzie Wam to w nawyk i nie powinno to sprawiać żadnej trudności. I jeszcze jedno, mówiłam, że język polski w użyciu to takie czytanie ze zrozumieniem, odpowiadanie tylko na podstawie tekstów, ale to nie znaczy, że w arkuszu nie może paść pytanie, które właśnie sprawdza Waszą wiedzę o języku. Oczywiście tutaj podpierając się tekstem. I nawet jak jest takie zadanie, które właśnie odnosi się do Waszej wiedzy, to w tym przypadku także wracamy do tekstu, żeby na to odpowiedzieć, bo bez kontekstu nie jesteśmy w stanie tego zadania rozwiązać. Zobaczcie, mamy przykład zadania typu prawda, fałsz i brzmi ono. Tutaj mamy pierwsze zdanie. Funkcję impresywną w ostatnim akapicie potwierdza obecność powtarzających się czasowników w pierwszej osobie liczby mnogiej. Więc żeby to zadanie rozwiązać, musimy do tego akapitu wrócić. Nie możemy strzelać, bo może coś tutaj być podchwytliwego. Ja mogę zakładać, że to prawda, ale to, co jest w akapicie, może wskazywać na zupełnie coś innego. Także powtórzcie sobie przed maturą takie zagadnienia jak funkcje języka, style funkcjonalne, stylizacja językowa, środki stylistyczne. Tutaj akurat mieliśmy pytanie o funkcję impresywną i niewiedza, czym ta funkcja impresywna jest, skutkowałoby właśnie utratą szansy na uzyskanie jakiegokolwiek punktu za to zadanie, bo całe to zadanie jest za jeden punkt. A następne zadanie to już byłaby w języku polskim w użyciu notatka syntetyzująca, ale do niej przejdziemy jutro, bo mimo że pokażę Wam łatwy sposób, jak ją stworzyć, to jednak jest to oddzielny temat, któremu trzeba poświęcić trochę czasu. Więc jeśli przygotowujecie się do matury z polskiego, potrzebujecie pomocy, to zapraszam Was serdecznie na kursy konkret.pl, na Facebooka, Instagrama, na TikToka, na YouTube'a, żeby pooglądać wcześniejsze nagrania. W opisie są też linki. Zawsze wraz z moim zespołem nauczycieli staramy się przekazywać wiedzę krótko, konkretnie na temat, więc zapraszam osoby, które potrzebują uporządkowania swojej wiedzy, ale i szybkiego nadrobienia zaległości. Do zobaczenia jutro o 19:00 na spotkaniu dotyczącym notatki syntetyzującej.